Siemaneczko. Witam. Ja i mój ziomek Deckard Cain w naszej serii Diablo dwa Resurrected. Chodź Cain, idziemy. A chwila. Siema Wamp.
<laughs>
Czy chcesz odwiedzić ze mną Halę Umarłych, poziom trzeci?
Tak, <laughs> czekałem na zaproszenie.
Dobra, no to sorry Deckard. Mam już pełne party. Idziemy.
Składamy się z dziesięciu osób.
Czekaj, czekaj, czekaj. To twoje. O, dobra. Tego się nie spodziewałeś, co?
Dokładnie tego się spodziewałem.
Że cię zdradzę?
A, ty o tym mówisz. A to zapomniałem. <laughs>
Ej, twoje szkielety zablokowały przejście.
O wiem, to jest problem. Spróbuję tam wejść.
I ciebie.
Nie no, ja tam szedłem.
Okej.
No wejdźcie tu do środka walczyć. Moja armio. Dawajcie, dawajcie, bo tutaj zaraz i w ogóle śmierć będzie, to nie ma sens. A. Pyk. Pęknięty, prymitywny, uszkodzona. E, nic ciekawego.
Te przymiotniki tu są świetne, co? Pęknięty, prymitywny i tak dalej.
No ale są też lepsze przecież rzeczy. Nadkruszona czaszka. Again, very nice. Czaszków coraz więcej będzie. Ale, ale dziwne wyjście, nic tu nie ma.
O, tyldą jeszcze możesz swój pas osłonić, więcej slotów widzisz wtedy na nim.
O, rzeczywiście, ale to... Znaczy, to ja i tak wiem, co tam jest, w sensie.
No, ale czasami, wiesz, jak tam w ogniu walki, to nie zawsze, wiesz. Patrz na to. Gdzie ty poszedłeś?
Tu jest złota skrzy... Ło, ile przeciwników!
Idę, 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 idę.
Jest ich naprawdę dużo. Rzucam klątwy.
Wow.
O, mówiłem, że trochę ich jest. Podniosłem to? Podniosłem. Wekiera. Duża tarcza.
Wiekiera. Wekiera czy wiekiera?
No wiekiera. I złota skrzynia. Kostka Horadrimu.
To są skrzydła.
A, to jest ten! To, co mieliśmy zdobyć.
Tak. O tak, najlepszy przedmiot w grze. I teraz się zaczyna zabawa. Yy, poczekaj, poczekaj, masz coś...
Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdźmy jeszcze resztę tego piętra.
Patrz na moje H P, patrz na moje H P, czy ja zginę? Czy ja zginę?
Nie wiem, gdzie jesteś.
I?
No, chwila prawdy.
I poczekaj.
A co, bo poison ci bije, tak?
Muszę, z- nie wiem. Tak, on zawsze zbija do jednego, tylko nie byłem pewny.
<clears throat> Okej.
Czekaj, coś długo się utrzymuje. Czy ja muszę coś wypić?
W tej kostce Horadrimów można coś transmutować.
Nie.
Dobra, sprawdźmy resztę piętra, zanim to rozkminimy. Ty sobie tutaj ws-
No nie mogę, bo mam, tu, mam tego poisona, on mi jeszcze nie zszedł.
No to yy, dam sobie radę.
Dzięki. Ziomek.
Nie ma problemu. Niebieska maczeta. Nie mogę wnieść więcej.
Nie masz antidotum?
Nie. Nie? Nie. Mam miksturę wytrzymałości.
God damn it. Ten poison jest taki mocny.
Kolejny amulet. Może lepszy będzie w końcu.
O, dopiero mi zszedł.
Plus jeden do maksymalnych obrażeń.
Czaisz? Dopiero mi zszedł.
Hmm. Wow! Poginęły mi jednostki.
Mhm.
Już musiałem dwóch przyzwać. Co tu się dzieje? O nie, trutka.
Teraz ja się będę śmiał.
Już zeszło.
Hmm.
<laughs> No ja uznałem, że nie opłaca się jej na sobie trzymać tyle, więc po prostu zdjąłem tego debuffa.
No, oczywiście, oczywiście. Dobra, możemy chy- chyba wracać.
To, to... Dobra. Pociąg. To najpierw się pozbędę e, itemów, tak jak to należy zrobić.
Mhm.
Ci szybko...
I pokażę ci, jak używać kostki Horadrimów.
O! Wielki, wielki skarb, powiedział mi Deckard Cain, że to jest.
Dokładnie. Bo to jest najważniejszy item w grze.
Duża tarcza cierni, dwanaście obrony i jeden damage oddaje przeciwnikom, trzydzieści cztery siły. Chcesz coś takiego?
Nie, mam lepsze.
Dobra. Ach. Coraz więcej noszę tych talizmanów. Coraz... Nie mogę sprzedać tej kostki? Co to ma być?
Nie. Chodź tutaj do skrzynki. Wszystko sprzedaj inne.
Aha. No i co?
Okej. Czy zbierałeś pierścienie i amulety, jak mówiłem?
Pierścienie? Nie.
Amulety?
Amulety? Tak.
Ile masz?
Yy, raz, dwa, cztery małe, jeden duży. Nie.
A, nie, nie o to mi chodziło.
Dwa duże.
Amulety. To są te, y, to są czarmy. Dobra. Z- Masz te pierścienie, masz.
A?
Zbieraj to raz, dwa.
A, no to takich rzeczy nie, to jak były słabe, to sprzedawałem, to nie mówisz, żebym to zatrzymywał.
Goddammit. Dobra, weź to.
<laughs> Dobrze.
Włóż to do skrzyn, do kostki Horadrimów.
Wszystkie trzy.
Wszystkie pierścienie jakie mam?
Wszystkie, nie, wszystkie trzy. Te, co ci dałem.
Aha, bo mam jeszcze na odporność na truciznę, no ale dobra. Pierścień biegłości.
I
Pierścień ucznia.
no, wrzuć je.
I pierścień farta.
Prawym y, przyciskiem myszy otwórz kostkę.
No otworzyłem, tak, są w środku.
I kliknij transmutuj.
A,
To ci wypadło coś fajnego?
amulet. osiem procent szansy na zdobycie magicznych przedmiotów.
Mi fajny amulet wypadł. Y, trzy siły, dwanaście odporności na ten.
A co tu można wrzucać?
Tak.
Co tu, mo- co tu można wrzucać?
Już ci mówię. Masz te fiole-, fioletowe miksturki, które powiedziałem, żebyś zbierał?
To mam, tak.
To wrzuć trzy.
A jak mam ich więcej?
Trzy można.
Mikstura pełnego wzmocnienia. Ha!
To, o, to instantowo ci leczy ten. sto, sto procent ci zwraca instantowo manę i tego.
No to mam takie dwie. To jedną będę przy sobie nosił.
Tak. Czy masz y, kamienie szlachetne?
Czekaj.
Z, na, nadkruszone.
To mam na pewno. Tylko jeszcze ogarniam eku w tym wypadku. Moment.
Mhm.
Eee, to odłożę. Jeszcze skoczę na szybkości tu. Bo chcę sprzedać to. Cyk, cyk. Ech, to może zostać. O, sprzedałem klucz na kij. Dobra. Yy, mówisz nadkruszone. No mam jakieś nadkruszone rzeczy, tak.
Hmm? To trzy z tego samego rodzaju włóż i stransmutuj.
Raz, dwa. To mam trzy ametysty. Mam dwa diamenty, jeden topaz i jeden rubin jeszcze.
Czekaj, poczekaj. Yy, już ci...
Pyk, pyk, pyk. O, ametyst ze skazą.
Ametyst.
O damn.
Mhm. I one się skalują.
Lepszy.
Jest kilka poziomów ich.
Lepsza wersja. Masz może diament na zbyciu?
Których miałeś po dwa? Yy, tak.
A czy trzy nadkruszone czaszki też coś zrobią?
Tak. Ametystów miałeś chyba dwa, tak?
E, nie, ametystów miałem trzy. Diamentów mam dwa i dałeś mi trzeci. Mam jeszcze po jednym topazie i rubinie.
No. Masz topazy dwa i dwa rubiny.
No. Czekaj, najpierw dam czaszki w takim razie. Ło, czaszka ze skazą, ale bajer. Tyk, tyk, tyk.
Tyk, tyk, tyk. Ale super mechanika. Po co mi ametyst dałeś?
Tak, i zob- yy, no chyba ci brakowało.
A nie. Czekaj. Nie, dałeś mi jeden rubin, jeden topaz i dalej mi brakuje jeden rubin, jeden topaz. Mówiłem, że mam po jednym.
A, dobra, masz jeden rubin.
<laughs>
Yy, i topazu nie mam.
No nie. Tyk, tyk, cyk.
No weź ten rubin. To możesz mi oddać amet ametyst, to sobie zmienię.
No. A. Nie, to nie, ametystu mi nie dałeś.
No ci dałem.
Nie, bo to jest ten przerobiony. A ja miałem trzy, więc mi nie dałeś.
Mhm.
O, ale ma... Aha, czekaj, mam topaz. A, to czekaj, to oddam ci to, bo nie wyjąłem ze skrzynki po prostu, to sobie to podnieś.
Mhm.
Zapomniałem, a to przerobię. No i dobra, no to mam pięć takich fajniejszych tych. Niezły bajer.
No, poczekaj, bo ja mam ich masę i je przerabiam.
Huh.
No, widzisz, i tu są różne receptury. Yy, itemy też można przelosowywać na inne. Tylko musiałbym posprawdzać, bo pamiętam tylko te podstawowe rzeczy.
No ale nie będę, nie będziemy chyba z taką kostką chodzić, nie? W sensie lepiej to zostawić, bo
Yy, pyta- no, zobacz, że ona zajmuje cztery miejsca, a zobacz, ile miejsca daje. Można w niej normalnie przechowywać przedmioty.
można w niej przedmioty przechowywać. Tak po prostu.
Tak po prostu.
A w takim, a czy jak włożę tam talizmany i tak dalej, to będą dalej działać?
Nie będą działać, nie, nie właśnie talizmany.
Okej. A jak włożę skrzynkę do skrzynki? Nie, nie da się.
Yy, Nie no, skrzynkę da się... Aha, tak. <laughs> Nie, to tak nie.
Ale to w teorii mogę tam książki wrzucać.
Tak, ale nie, niewygodnie będziecie używać.
A czy... No ale identyfikacji zbytnio nie używam, a jak jest, używam portalu, no to i tak jest stop, więc...
Mhm.
Więc według mnie worth it.
Okej. Jak będziesz gotowy, to idziemy dalej.
To idźmy dalej.
O, idziemy dalej. Yy, wejdźmy tam i wyjdziemy po prostu piechotą, nie? Na górę idziemy.
Mm, dobra.
Te recepty to jeszcze posprawdzamy, ale fajne,
Zabójczy berdysz nietoperza. Wait, what?
fajne rzeczy można było.
Ej, ten berdysz jest...
Tak, go chyba wyrzuciłem, bo mi lepsza rzecz dla najemnika padła.
Ej, nie mogę na najemnika E Q wejść.
O! Litera O. Na klawiaturze.
O. Znaczy, no o.
No o. Idziesz?
No to jak tak, to dostał lepszą broń. Tak, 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 udało się. Biegnę, biegnę.
Bo ja mu dałem trójząb, który ma mniejszy rozstrzał obrażeń, a Berdysz ma po prostu bardzo duży i mi nie odpowiadał. Znaczy stwierdził...
No to ten berdysz i tak był lepszy niż ten biały item, co miał ode mnie, więc...
A, okej. O, tu są jeszcze wrogowie.
<gasps> Zdrada.
Suche wzgórza.
Powróciliśmy.
Urny rozbijać.
Dobra, i czego my teraz tu szukamy?
Hmm.
Rozumiem.
Da, da, czekaj, czekaj.
O, elitka.
Coś tam, coś tam robaków. Yy, w dalekiej oazie. W dalekiej oazy szukamy. I tam gdzieś będzie...
Szabloko.
A, w ogóle jest śmieszny ten. Jak wejdziesz na tą starą wersję, to będziesz miał stare tłumaczenie, yy, bo oni jakoś dziwnie tłumaczyli w tej pierwotnej wersji Diablo dwa.
Mm.
I niektóre potwory mają śmieszniejsze nazwy.
Kotołak tym razem.
No.
Szablokot. Nie, tu dalej się nazywa szablokot. I kotołak to bez zmian. Heh, zwłoki gwardzisty. Super sprawa. <laughs>
Mhm.
Zwiedzamy dalej, zwiedzamy. Nie wiem czemu napiłem się wody.
Ja też się napiłem, trzeba się nawadniać. To jest bardzo ważne. Hydrate yourselves.
O, sekretne przejście. Nie prowadzi nigdzie.
Ech.
Za skam. To po co takie przejście jest? Czy nawet na mapie dziwnie wygląda.
Właśnie, to jest ten sekret.
A, że... <laughs> Okej.
Po co przyjść? O, patrz, co tu, patrz, co tu jest.
Nie, zaraz... Co? Gdzie?
Wow.
Ale mago oberwał.
Elitka, champion. Nie, mam problem z tym nazewnictwem poprawnym w Diablo. Czyżby tu było zejście? Czyżby... Nie. Ten.
Przeszukaj salę umarłych pod suchymi wzgórzami w poszukiwaniu kostki.
To już mamy.
Zbadaj robacze gniazdo w pobliżu dalekiej oazy.
O matko, to są schody, patrz. Patrz, widzisz to? W starej wersji lepiej wyglądają.
W starej grafie lepiej to widać, no. Na nowej to jest takie, tak, tak.
Mm, tak, oczywiście.
<laughs> To są schody. Musicie nam uwierzyć. Dobra, poluję.
O, witam drużyna pierścienia, dzień dobry. Cyk. O, to było strapowane. Gold, gold, gold. Jakiś toporek. Lekki pas. Lekki pas? Jaki ja mam pas? Ja mam tunikę chyba, tak? Ja mam szarfę dobrej jakości.
Hmm. Gratuluję.
O, to syf jest, a nie dobry item, więc... Teraz mam więcej... Plus cztery miejsca na pasku, ale... Ale co to znaczy?
Że są cztery miejsca na pasku. Pewnie miałeś tyle samo. Dwa rządki.
A, w ten sposób, dobra.
Mhm. Tak, w starej wersji chyba tego nie było.
Szeroki topór biegłości.
Tak napisanego. Z tego co pamiętam. To jest taka nowość.
No bo po co? Hm.
Chyba najwięcej jest dwanaście miejsc albo... Nie, osiem.
Jestem przeciążony.
dwanaście to było za dużo.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. O, Skrzynio, skrzynio, pokaż rogi. Nic ciwego, ciekawego. Ile golda, lecimy.
Dawać mi tu gold.
Czemu to jest takie czerwone? Co to jest?
On, runa Nef.
Runa Nef.
Mhm. Będę musiał sprawdzić.
To już mamy trzy.
Tak.
O, żółta szabla.
Hmm. O!
Oczywiście nikomu się to nie przyda, ale...
Chcesz skorzystać z waypointa? Czy jeszcze nie?
Uuu. Jak to zły po... Tak, możemy.
Okej. To ruszajmy do miasta.
Lud kole...
Lud, lud kolejn. Czy tam lud kolę?
Lud go <laughs> tak to nazywam. Jest bardzo adekwatny.
Son Gohan.
Znaczy, co z tą szablą? Skuteczność ataku, obrażenia od trucizny. No. Wygląda jak idealna rzecz na sprzedaż.
Dobrego dnia.
Tung, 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 tung. I nadkruszony diament kolejny mam. Więc sobie go zrzucę.
Ja tutaj robię.
A czy jak masz trzy ze skazą, to potem też w lepsze się robią pewnie, tak?
Tak, tak, tak. Mhm. Jest sporo poziomów mają, więc też się zbierać.
No z tą kostką to teraz wszystko opłaca się, kurde, zbierać. <laughs>
No.
Tak.
Kostka Rubika.
Kostka, no, do, kostka Rubika. <laughs> No mocna rzecz w każdym razie, mocna rzecz.
Tego, tego z Doty dwa, nie? Wink, wink.
O Boże.
Nowa seria, Dota dwa. O nie.
Nie będę grał w Dotę.
Dota to jest jeszcze trudniejsze niż StarCraft. Mo- dla mnie przynajmniej. O nie, gdzie ja poszedłem?
To właśnie, gdzie mamy iść? Czym my wróciliśmy?
Ej, nie zazn...
Nie zaznaczyło nam.
O fuck!
Ale przecież się tepnęliśmy.
No... No nie?
No jak nie? Czy tak?
No mówię, mówię no nie? A to nie było Dry Hills? Dry Hills to było.
Suche wzgórze?
No, okej.
Och, dobra, weź. Myślałem, że to już mamy odblokowane wcześniej i tak też nie...
Okay.
Hmm, mam.
No nie, zagadka rozwiązana, co?
Szczękowy kaptur. To dla barbarzyńcy. To ja tego nie potrzebuję.
Dobra, szukamy przejścia dalej.
Szukamy robaczków.
Zakładam, że znowu będą schody.
Ukryte na widoku.
Tak. Tak. Schody, schody, gdzie są schody?
Ale na mapie to widać, wiesz? Na mapie są bardzo adekwatnie zaznaczone.
Mm, okej.
Na, na mapie na przykład lepiej są w nowej wersji oznaczone.
O, znalazłem przejście, chodź. No, to jest sekretne przejście. Patrz, nikt, żaden by się nie domyślił.
Daleka oaza.
O, potrzebuję. Nie wypij całej.
Nie wypiłem całej. Ło, co to, co, po, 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 pa, pa.
Robaczki.
Kysz, robaczku. O, zginął od nie wiem czego.
Od mojego ognia.
Aha, strasznie szybko.
O. Mam dziurę.
Kogo? Gratuluję. Ja tu jeszcze czyszczę lokację.
Megotler.
Nie jest robacze gniazdo. Coś tu jeszcze na zewnątrz ciekawego w okolicy. Ale fajna główka. Na starej grafie o wiele ciekawiej ta głowa się prezentuje niż na nowej.
Chodźmy zwiedzić.
Ma dziurę w oczach i w ustach, a tutaj tak nie za bardzo. Po, po. Czujesz się lepiej. Dużo urn.
O, teleport. Trzeba zaznaczyć sobie. Żółw śmierci.
Gdzie tyś ten teleport namierzył?
No tam przy gnieździe jest.
A, widzę, widzę, widzę na mapce przecież. Biegnę.
Tylko...
Dobra, zaznaczyłem sobie. To chodź, spotkajmy się obok dziury i do tej robaczego gniazda wejdziemy już w następnym odcinku.
Dobra.
Tymczasem dziękujemy wam za oglądanie i żegnamy się. Ja Wamp i...
Ja Wąsu, hej.
Hej.